Witam Państwa na kanale Srebrne Prowokacje. Szanowni Państwo, dzisiaj w tym filmie dwa słowa na temat kapsli typu Quadrum z specjalnym białym miejscem na opis monety. Takie krótkie, może nie recenzja, ale krótkie przemyślenia po zakupie właśnie jednego z takich kapsli do testów. Zapraszam na odcinek. Szanowni Państwo, na początku przypominam, subskrypcja, dzwoneczek, jeżeli nie chcecie, żeby ominęły Was kolejne materiały, które dla Was przygotowuję. Pamiętajcie również, podzielcie się w komentarzu o tym, co myślicie na temat tego, co dzisiaj dla Was przygotowałem, czy mieliście do czynienia z tymi kapslami, czy nie, jakie są Wasze spostrzeżenia. Jestem bardzo tego ciekawy. Dobra, kapsle Quadrum, tak? Kapsle Quadrum, ja te kapsle używam, staram się co ciekawsze monety właśnie, czy na przykład, zwłaszcza duże monety, bo małe monety się w tych kapslach, można powiedzieć, gubią, tak? Ale jeżeli, dajmy na to, mamy jakąś ładniejszą monetę, tutaj weźmy sobie Napoleona, no to ona się w takim kapslu naprawdę bardzo ładnie prezentuje. Tutaj akurat mam przykład 50 frankówki francuskiej, tak, który tutaj mamy rocznik, no 78. Ładnie to wygląda, tak? Kapsle te mają różną średnicę, natomiast wymiar zewnętrzny zawsze jest taki sam. I to, co ostatnio tutaj wpadło mi na Allegro, zauważyłem, że są właśnie te kapsle, ale z miejscem na opis tej monety. Czyli kapsel jest o tyle, że z jednej strony jest biały, jest to po prostu naklejka, a z drugiej strony mamy tak samo czarny kapsel jak w tym miejscu. No i stwierdziłem, że kupię sobie jeden, żeby zobaczyć, jak te kapsle się prezentują. Więc tak, jeżeli chodzi o same kapsle, no tak jak widzicie, no nie ma tutaj żadnej różnicy, są to po prostu zwykłe kapsle Quadrum, jeżeli mówimy o parametry zewnętrzne. W środku, jeżeli sobie go otworzymy, to słuchajcie, tutaj mamy, zobaczcie, to jest przyklejone, czyli mamy dokładnie tą samą gąbkę, co w zwykłym kapslu, tylko po prostu na jednej stronie tej gąbki mamy naklejoną białą kartkę. No i wszystko jest ok, tylko słuchajcie, problem się zaczyna w momencie, gdy rzeczywiście chcemy sobie tą monetę tutaj do tego kapsla włożyć. Ja tak na szybko to zrobię. I tak jak Wam powiedziałem, jak dla mnie małe monety w tych kapslach się gubią. Duże natomiast, jeżeli włożymy, to zobaczcie, powiedzcie mi, gdzie tu na tym białym jest miejsce realnie na jakiś opis, tak? No, tego miejsca jest po prostu za mało, tak? Czyli tak to sobie wygląda. Pomijam fakt, że jednak na tej czarnej stronie wygląda to, jeżeli chodzi o prezencję, lepiej. No ale jak dla mnie tutaj tego miejsca na opisy jest za mało, jest go realnie mniej niż na holderze, ponieważ ten wymiar jest chyba jeszcze mniejszy niż w przypadku holderu, więc ja myślę tak, czyli tutaj mamy dwie wykluczające się rzeczy. Ja Nie używam kapsli Quadrum do mniejszych monet, bo ta moneta po prostu moim zdaniem gubi się w tym kapslu. Natomiast w przypadku monet większych te kapsle z opisem jak dla mnie nie mają sensu. Najzwyczajniej w świecie tego miejsca i tak, i tak na ten opis nie ma. Jeżeli byśmy wzięli jeszcze monetę większą, dajmy na to, weźcie sobie, wyobraźcie sobie, że tutaj jest właśnie te 50 franków, no to tutaj już w ogóle nie ma miejsca na ten opis, tak? Więc jak dla mnie kupiłem jeden, sprawdziłem, ale podziękuję i zostaję przy kapslach czarnych. Jestem ciekawy, co wy myślicie na temat tych kapsli, czy mieliście z nimi do czynienia, albo jeszcze inne pytanie zadam, słuchajcie, czy macie jakiś sprawdzony sposób właśnie na opisywanie monet w tych kapslach, ale monet dużych? Bo w przypadku małych monet widziałem już, że ludzie sobie drukują fajne tutaj naklejki, można to ładnie opisać. No i okej, takie naklejki czy na holder, czy na to można sobie przygotować, wydrukować i jest papier samoprzylepny. Natomiast jak to zrobić w przypadku takim, gdy tego miejsca na opis tutaj jest całkiem mało? Ja normalnie robię to tak, że mam te swoje karteczki opisowe położone na tacce pod kapslem. Wyjmując kapsel, mam dostęp do opisu danej monety. Natomiast jestem ciekawy, czy macie może jakiś patent, jak to zrobić tutaj na samej monecie. Dajcie mi znać w komentarzu. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego krótkiego materiału. Zapraszam na kolejne filmy. Cześć.